Ja zaczynam. 3, 2, 1.
Nie buduj...
<laughs>
Ej! Nie budujcie się!
Chłopco wodę wylał w ogóle. Ja nie wiem, co ty masz w głowie, człowieku.
Słabość, nie radość.
O nie!
Ja się tu...
Oni mają Wotera.
Ej, Szymek! Chodź, rozlałeś im tu wodę!
Nie! Ej, czekaj, ja nie mam tarczy. Albo dobra, walić to.
A czemu my nie możemy cię... Olper w wiadro!
Ała.
A gdzie wy jesteście wszyscy?
No biegniemy za Szymiksonem.
Nie!
Ale perfekt.
A super, a ja się na wieży bawię.
To się baw.
W którą stronę pobiegliście?
No, my sobie pobiegliśmy, no ja wam tak daleko nie będę odbiegał, więc... Dobra, dostał.
A zachowaj ekwipunek jest?
Zabisek wyszedł XD. Dobra.
Minęły minuta 15.
No widzę przecież ten timer.
Chocaj, chocaj, chodź, skacz szybko z tej wieży.
Ale nie po nazwisku.
Widzę!
O kurde.
To się wybluruje. Chodź. Weź.
Ej, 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 spokojnie, po co wy do mnie tak lecicie szałaputnie, czy jakby to, nie wiem, nazwać. Czekaj, ja muszę zobaczyć, czy to się w ogóle nagrywa. O, nagrywa się. Dzidzia, chill bomba. Ej, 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 nie ma potrzeby tak szybko. To musi być spokojna gra, Dzidzia. Co ty jeszcze nie wiesz o tym?
O kur...
W ogóle gram na dwóch łowców. Plus spektatora grafika. Dzidzia. Co powiesz na tego hita?
Zapraszam Regulatora.
Bum.
A. Ej! A nie, dobra, nic. Wow, w złą stronę biegnę.
Debil.
Pobiegłem w drugą i skoczyłem.
Dopiero 3 minuty, a ja już jestem na takim tryhardzie.
No dwóch łowców dopisuję, co? Co on tam? Chodź, uważaj! A, Mateusz.
Dobra, i...
Mateluzek, uważaj.
Gdzie jest Zabisek? On pewnie... Ej, a ja wiem, gdzie on poszedł. On mówi przed odcinkiem, gdzie chce iść, pamiętacie?
Aha, no. <laughs> Ścisnąłem.
<laughs> <laughs> Kogoś ścisnęło.
Gdzie zabisek?
<laughs> Napisz, że poszedł.
<laughs> Wrócił.
Uważaj!
Juuu! Ale żem rąbnął wiaderko.
Spokój!
Ale ładne wiaderko walnęłem.
Gdzie jest zapisek? O, tam na dole, dobra, widzę go.
No
Ej, poczekajcie, a może tak, nie wiem, taktycznie trochę zagramy. To nie, że nie my... Jeden, drugi. Dobra. <laughs>
Kurde, ale to jest trudne. Walnięcie wiadra.
No, przed chwilą zrobił. Ej, bo zabisek tu idzie. Dobra, wiadro się kończy.
Nie walnąłem wiadra, dlatego że spadłem na jakby połówkę.
Prawie spadłem.
Ej, nie pomyślał ktoś o zrobieniu schodów?
Nie. Nikt nie jest taki mądry.
Do kogo? Do mnie?
No? Znaczy nie!
Ej, ale mi zostało tak mało bloków już. Muszę zaoszczędzić.
Mi się kończą. Ja mam z 5 na pewno.
O, kurde. Sorry, ale nie tak. O kurde.
Ty, ja mam pomysł.
On jest pode mną! Ja to widziałem, zabisek. O kurde. Nie.
Hunter! Woo! O nie! Hunter!
Dobra.
Hunterku.
Na razie totalna chillóweczka. No, grafik komentuje.
Bywam używał tarczy. I claw.
Dobra, dostał hita. Ej, ej, ej.
Ej, nie!
Jest.
No ale... Diamentowy tryhard.
Ej, sorry, ale dzisiaj ja wygrywam.
No to jest tylko początek rewanżu, kolego. Ostatnio też wygrywałeś na początku, a cię porobiliśmy.
Spokojnie, dopiero 5 minut 30 sekund.
Jest, dostał bombę. Jest. Dobra. Totalna, na razie perfekcja.
A ty tam jeszcze jesteś na tej swojej wieży? On tam jeszcze jest?
Nie, ja sobie odbiegłem.
Nie.
No debil.
Ej, żeby było wam...
<laughs>
O, Bartix!
Super!
Hej.
Mój plan może cię walić.
Dobra, czekaj, bo on górą idzie.
Robię wiadro.
To rób.
Wyszło!
Dostał.
Gdzie on jest?
No nie wiem, gdzieś w polu biegam za nim.
Dobra, żeby było wam łatwiej, robię sobie efekt glowing. Czekaj, nie bijcie mnie.
Ej! No woda była. No nie!
Dobra.
I mi wyszła. Tobie nie.
<laughs> To wy sobie ćwiczycie klacze, kiedy ja wygrywam z
Znaczy mi...
No, ale ty musisz przejść Minecrafta, tak?
Nie! Ja mam 20 minut, wy musicie mnie rozwalić.
Co? No to
No?
No.
co ty? Aha!
<laughs>
Dobra, ja myślałem... A ja mówię, on się tak z nami bawi, no to rozumiesz, że ty się gdzieś wkopujesz, gdzieś się uciekasz
O, o! Jezus! O nie, owca.
i ciebie nie ma. Rozumiesz? Możesz się ukryć. Ja nie wiem, czy będziesz chciał 20 minut shifta klikać.
Nie, ja nie będę się kampił. Macie
No jakby nawet...
Ja mam...
Nie wiemy nawet, gdzie jesteś.
Przecież ja mam efekt glowing. Powinniście mnie na luzie widzieć.
Ta, ale zależy na gdzie biegłeś. Mogłeś odbiec 100 kratek.
Ja jestem obok ostatnich wieżyczek.
O, widzę go!
O kur...
Shift! Hocaj! Czy ty miałeś coś enchantowanego?
Nie. Czekaj, patrz.
Dobra, wychodzę! No dawaj, dawaj!
No, no chodź, chodź, podejdź, kozaczku.
No wylej tą wodę!
Teraz!
Wylej tą wodę!
No kurna, debil mi wodę zabudował! Chciałem go tam udusić.
O nie!
Patrz to! Patrz! Patrz, dusi się!
Nie duszę się.
A może chcesz?
A wy mnie widzicie przez te ścianki wszystkie?
Tak.
No.
O nie.
Ale twój crafting też se pożyczę.
Nie.
Zabuduj go ktoś drewnem!
Ja nie mam.
Dostał? Kurde.
Chodź, kaczor Majtek.
No to pa.
Padłem na pół.
No hop, hop, hop.
Hop siup.
Hop, siup, kaczorek przegrał Manhunta.
Czy ktoś tu wam nie uciekł?
O kur... On mnie goni! Panowie pomocy! Tepajcie się!
Robimy dzień?
Nie ma tak łatwo. Co to ma być za jakiś koment? Wioska!
Wow!
Nie! Ale zrobiłem słaby ruch. Chodź tu. Dostał bombę. Nie. Wracaj. Wracaj mi tu.
Chłopaki F3 316 29.
Możesz zrobić te spawn pointa w łóżku, chłopie. O ile zdąży się...
Aha.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie!
Ja nie wiem, gdzie jest ta wioska.
Gdzie on jest? Jest!
316
No.
29. 316 29.
To jest GG. To jest już GG win. 10 minut zostało.
Nie. Nie, nie masz wina, bo jestem przy wiosce.
Kurde, on zapamiętał kordy. Albo sobie zapisał. Ale nie wygrasz, nie wygracie tego.
No.
No, po prostu przyjmijcie to do wiadomości, że ja to wygrałem.
No ale nie poddawaj się, no chłopaki, no już dajmy, oddajmy mu!
Tak, tak, oddajmy mu. No przecież widzicie, że dziś...
No właśnie, oddajmy mu.
Co?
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 Adam, królem jesteś!
O! O nie, 10 minut.
To panie, przecież jak on już wychodzi.
Ej, gdzieś 316, 29.
No. O, chodź.
Wie ktoś, co to jest? Wie ktoś, co to jest ten X-ray?
Nie.
No, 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 no.
Coś, czego bardzo lubię używać.
Okej, chodź, chodź, golem, chodź. O.
Tylko że po co ci golem?
Zobaczysz.
Jak ty wszystko... Ej, no ale to jest nie fair, no bo mopki nas mogą zabić, a ty masz tą diamentową zbroję, no to...
No na tym ten challenge polega, że musicie mnie zgładzić pomimo tego, że mam zbroję.
No ale no 20 minut?
Możemy zrobić następnym razem więcej, jeśli chcecie.
Następnym razem czy dzisiaj?
Następnym razem.
Ja bym se zrobił... Ej, ktoś jest przy mnie?
Ja jestem we wiosce.
To chodź, weź te...
Jest! Dobra, ale bym zrobił błąd życia teraz, ale nie.
Chodź!
Co jest?
Chodź, zrób tam spawn pointa szybko! Ja nie wiem, gdzie być ogólnie.
Jeszcze jedno drzewko. O nie, spawn point.
Tu nie ma łóżka.
No, mogłem se ten.
Dzizio! Dobra, wracaj tu i przy okazji oddaj mój. Dobra, zostawiam go, przecież nie będę się nad biednymi znęcał.
No właśnie. Biedaków będziesz ten... Rozwalał. O, ul! Ej, zabiłeś tego golema w końcu?
No, a co?
Nic.
Już musiałem się ubezpieczyć, że będziecie mi próbować.
O, ale mam plan! Kto chce hejbale?
Ej, właśnie, hej bale, dzięki, że mi przypomniałeś.
Chodź szybko, bij go. Zbierz se kilka hejbali. Jak je postawisz pod siebie, to na przykład wtedy... No skąd ty masz tarczę?
A kogo przed chwilą rozwaliłem?
Aha. Świrusa, wirusa?
Czekaj, bo mnie zombiaczek goni, muszę go rozklepać. No a teraz się z tobą rozegram.
Ej! Dzidzia, nie zrobiłeś spawn pointa. No chodź, Szymuś, na wieżyczkę.
Jak nie?
No dobra.
Chodź.
Czekaj, bo muszę sobie wziąć... <laughs>
Dawaj go.
Mam 1 HP.
Ja zginąłem.
Dobrze wiedzieć!
Szymon, a pochwal się, ile masz.
Ale co, HP?
Ale...
No.
Fula.
No ale to jest...
No, sorry, ale ja jestem umiejętnym graczem i...
No ale choje, Adasiu, przychodź szybko z tymi. Aha, mnie zabił zombiak.
Kurde, gówniaki małe.
Pyk, pyk.
Nie, dzidzia! Najpierw się z tobą rozprawię. Ale oni to mają spawn point, a ja nie wiem. 6 minut.
No kurde.
Jak tu Zabisek przyjdzie, to ja przegram, co nie?
No Adam.
A póki go tu nie ma... Haha! Jeden. <laughs>
Kurde. No chodź. No ale no.
O Boże. Ej, mi się śmiać chce z tego, co wy robicie. Spróbujcie ogarnąć lepsze rzeczy, na przykład tak jak ten Zabisek.
O.
Zabisek, proszę nie klnąć w czacie. O, jeszcze achievement, proszę. Po co?
Nie zaraz to coś załatwi.
To niech cię załatwia, przynajmniej będę miał mniej roboty.
<gasps> O! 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 O!
Nie, nie możesz zdobyć tego czegoś. Chłopco Endermana zaatakował, nie mogę w niego.
Ale człowieku, przecież to jest klucz do wygranej.
Co on niby widział?
Chodź, chodź, chodź do wody. Chodź, kochaniutki, do wody.
Sorry, ale on jest mój.
Nie wejdzie ci do wody.
Chodź, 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 chodź. Podlejemy.
Mam fireballa.
Czekaj, co?
Można diaksy, można znaczy ten drewniany kilo?
Nie, przykro mi.
Kurde, bo nie mogę wyjść z podziemi.
Ej, a ja znalazłem ruiny portalu i tam były dwa firebole.
No, ciekawe ile ci... O kurde, on mnie bije. Jest! Nie dał perły, ale z kamer. No to ty jesteś dead.
O kurde. A, bo tu można pływać.
No i pyk. Dobra, zostawiam go. Zostały 4 minuty.
No ale to nie ma sensu już. No Adam, szybko rób ten kilof.
No nie no, widzicie, chyba będzie 1-1. No chyba, że znowu jakimś cudem w samej końcóweczce mnie rozwalicie. Co?
No ale czemu seta nie zdejmujesz już?
A chcesz?
Nie.
Chcesz, żebym połowę zdjął?
No. No.
Głowę? Ty spodnie i buty zdejmowałeś ostatnio.
Dobra, proszę, zdjąłem. Jak sobie życzyłeś?
A gdzie jesteś?
A, we wiosce. No trzeba było.
Ej, poczekaj!
Bartek z mordy.
Bo ten.
O nie! Czekaj, muszę go zdjąć, bo mnie jeszcze zaraz tu rozwali. Witek może nie rozumie, znaczy nasz grafik, który jest na czacie, ale ja mu wytłumaczę później. Więc spokojnie.
Ała. Teraz będę miał problem z...
Bartek, kurde.
O, rozwaliłem go.
No bo miałem 2 AP.
No, trudno.
A to on pewnie gdzieś poszedł w pizdu daleko i teraz nie wiadomo gdzie on jest.
No jest w tej wiosce!
A.
Zgiń szybko, bo jest przy swoim spawnie!
Ale ja nie mam jak zginąć teraz.
Jest tu!
Gdzie wy macie tego spawna?
No nie wiem, szkielet. Szkielet na przykład? Mógłby cię... Ej, bo potki już nie masz.
O kurde. Co? Mam cały czas.
A, tam jesteś.
Ale Zawisek, ty nie przyjdziesz tutaj i po co ci te śniące wyposażenie? 2 minuty zostały.
Ej, wy tu macie łóżeczko, nawet nie wiedziałem, dobrze wiedzieć.
3.
Papa, Szymuś. Papa. Ja uciekam, klucz do wygranej.
Dobra, to w takim razie ostatnie 2,5 minuty ja sobie spędzę chętnie w powietrzu.
No ale, no Jezu, jak my bloków nie mamy.
No ja...
Ja mam ponad półtora staka.
Dobra, ja mogę być na takiej wysokości, więcej nie muszę iść. Ja wystarczy, że będę spokojnie...
A gdzie on jest? Koło wioski gdzieś?
No.
Gdzie kurwa?
On jest we wiosce samej.
Dobra, spokój.
Już widzę. Spokój i opanowanie.
No właśnie, o to tu chodzi.
On dobrze godo.
O kurde.
Mateusz.
O nie!
Nie!
A, tak spadł! O nie, on tu ma łotera. Czekaj, muszę tego łotera zatkać, tak nie będzie. Albo w sumie zostawmy, niech se zostanie. Dobra, ja tu mam pewną drogę odwrotu, o której oni mogą nie wiedzieć.
Koń.
Minuta trzy... Ej, czekaj! Tu jest Bartix. Nie! Nie!
Ej, chodź na dół szybko!
Gdzie go widzę?
To dawaj!
Nie! Nie, to się tak nie może skończyć. Dobra.
Kurna, no minuta nam została, panowie, a Zawisek nawet mu ciosa nie zadał. O, przyszedł.
Co? O nie!
Jest!
Nie!
Mamy Zawiska.
Nie!
Adam!
To niemożliwe! Nie, nie mam bloków zaraz.
Adam!
Nie, to się nie może wydarzyć. 40 sekund.
Adam! Masz jakieś mieczyki dla nas albo coś?
Nie.
Szybko!
Nie.
40 sekund!
Dzia nie. Dzia.
Chociaż zbij go! Zrzuć go chociaż!
Chodź tu, drogi przyjacielu.
Nie.
O, wszyscy wiadro walnęli!
Nie. 7 sekund! 5, 4, 3, 2, 1.
No a...
Dziękuję. Wygrałem.
Bijcie go! Jeszcze, bo mamy 10 sekund!
Wygrałem!
Nie ma! Nie ma, mamy jeszcze 10 sekund!
Jest! Jest!
Nie!
Wygrałem!
Wygraliśmy!
Jest!
Zobacz, Szymon, w ostatniej sekundzie.
Tak, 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 bardzo śmieszne.
Jest!
Yes!
Jest!
Nie ma tego, wygrałem.
Wygraliśmy! Jest! No nie! Nie
Tak.
Nie ma!
ma!
No to w takim razie zapraszam was na finał.
Nie ma!
No to chodź! No to chodźcie PvP!
Dobra. No to się zapraszamy na finał za ileś tam tygodni.
No jak?
No ja wygrałem, według mnie ja wygrałem.
Adam, wyłącz już to.
Ja wygrałem, według was wy wygraliście, no to w takim razie
Ej,
No dobra, a co teraz robimy?
trzeba rozegrać finał.